Naszym priorytetem jako Coral Travel jest zdrowie, bezpieczeństwo i komfort naszych gości. Dzięki systemom jakości opracowanym zgodnie z międzynarodowymi standardami realizujemy to zadanie przy obsłudze Twoich wakacji, reagując też na zachodzące zmiany. I nadal będziemy to robić, szczególnie w tych trudnych dniach, podejmując dodatkowe środki zapobiegawcze zgodnie z oficjalnymi wytycznymi i zaleceniami służb. Przeszkolony, profesjonalny zespół na każdym etapie i w każdym miejscu podczas Twojego wyjazdu. Ścisłe przestrzeganie zasad i wytycznych dotyczących odległości i higieny zaczyna się od momentu spotkania z naszymi gośćmi. Regularne czyszczenie i dezynfekcja we wszystkich autobusach podczas transferów i wycieczek, w tym posiadanie środków dezynfekujących w pojazdach oraz podczas spotkań. Szybki i bezdotykowy dostęp do informacji na lotnisku podczas transferów i wycieczek dzięki wygodnej aplikacji mobilnej. Twoja aplikacja Coral. Zapewnienie, że wszyscy nasi dostawcy usług realizują wyznaczone przez nas wymagania i środki zapobiegawcze, a ich realizacja jest regularnie monitorowana. Pełna gotowość i wystarczająca zdolność medyczna w przypadku leczenia nagłych przypadków. Jesteśmy gotowi powitać Cię i zapewnić bezpieczeństwo podczas Twoich wakacji.